Włoska Akademia Kulinarna. I już wszyscy wiecie, że mój wybór na temat domowej piece do pizza jest G trzy Ferrari. Ale nie tylko dlatego ten piec, temperatura idzie aż do czterysta trzydzieści stopni i gwarantuje pizza jak prawdziwa włoska pizzeria. Nie tylko dlatego ten piec posiada dwie grzałki, gdzie można osobno kontrolować, ale też dlatego ma naturalna kamienia. Kamienia jest łatwo do zdejmowania. To jest moje piec, gdzie mam od półtora roku, mocno, mocno używany na wszystkie warsztaty o temat pizza we Włoska Akademia Kulinarna, ale jak powiedziałem, kamienia naturalna, łatwo do zdejmowania, szczotka można też troszeczkę taki wyczyścić i gotowy do następnego użycia. Ale dlaczego jest ważne naturalna kamienia? Naturalna kamienia wchłania wilgoć od spód pizzy. I to powoduje, że nasze spód do pizzy będzie super chrupiące. Ciepło jest wprowadzane równomiernie i to powoduje, że pizza się pieczy też równomiernie. Ułożymy pizzę bezpośrednio do naszej naturalnej kamienia, gorąca. Nie potrzebujemy żadne dodatkowe tłuste, jak to robimy na przykład do blacha, do tradycyjnej piekarni, gdzie zawsze dajemy trochę oliwa, jeżeli nie, ciasto się sklei do blaka. Tutaj nie potrzebujemy. Kamienia z powrotem do naszej piec i już możemy zaczynać robić nasze pizza. Trochę mąka semolino na nasze deska. Położymy nasza kuleczka. Jest trochę semolina na górze i otwieramy i robimy nasza pizza. Pamiętacie zawsze, że na, do, na tutaj musi być dużo semolina na spodu i to mamy. Niedużo trzeba pracować i mamy nasza pizza. Dajemy pomidora, niedużo, nie trzeba za dużo, czego jeżeli nie, potem trudno jest, że nasze pizza się piecze taki regularny, ale robimy jak we włoskiej pizzeria. Możemy troszeczkę więcej, ale już jest wystarczające. Troszeczkę nasza świeża mozzarella trochę wysuszona, ale trzeba wysuszyć bardzo dobrze. To zobaczymy, jeżeli moja też jest wysuszona dobrze, czy nie. Jeżeli nie, to puszcza woda i to nie, nie fajnie. Spatułka zestawię. Położymy. To możemy poprawić. Tak, troszeczkę. I idziemy do naszego pieca. Hopete.
Około dwa minuty, pizza powinno być już gotowa. Fantastycznie, tu mamy fajnie pizza. Bardzo fajny kolor na brzegi, delikatnie, delikatnie brązowy. Lepiej, kiedy mają takie małe kropelki spalone, niż kiedy jest za cała biała. Białe brzegi to znaczy pizza niepieczona, że będzie potem powodowało, że będzie bolało nasze brzuszek. Brzegi też są fajnie chrupiące, spód też suchy i chrupiący. I to mamy super ciasto do pizza. Trzeba tylko spróbować. Kroimy kawałek pizza. Ja lubię margherita. Jak widzicie, tutaj są bąble powierzchnia, to jest super, fajnie pieczona. Ciasto jest chrupiące i to spróbujemy. Hmm. Jak zawsze, buonissimo. Ciao!